Witam Was w lipcowy, zimny, deszczowy poranek. Co mnie tu sprowadza? W dwa tysiące trzynastym roku dziennikarze z Białostockiej Gazety Wyborczej zrobili pewnie żart i postanowili zdobyć wszystkie szczyty miasta Białystok. W sumie nazwa zobowiązuje. Żart jak żart, fajnie napisana relacja, ale ostatnio trafiłem na artykuł, że od sześciu lat nikt nie podbił, nie podjął tego wyczynu. Postanowiłem zrobić to ja, jako pierwszy. I nie chodzi o same wspięcie się na szczyty, ale zrobię to na biegowo. I żeby nie było tak łatwo, to jeszcze zauważyłem pewne nieścisłości, gdyż ominęli parę górek, poszli na łatwiznę cwaniaczki, a ja zrobię to konkretnie. Lecimy do pierwszego wzgórza. Na razie. No i mamy pierwsze wzniesienie oficjalnie na mapie istniejącej jako Wzgórze Świętego Rocha. Jest to górka na pewno. Może prowadzić w schodach. Nie najwyższa, nie najniższa. Nie ma czasu. Lecimy dalej. Kolejną, mamy kolejną górkę, z którą niestety będzie problem. Niestety przez te wszystkie lata wiele się zmieniło. Wojsko okupuje w tej chwili górkę. Prawdopodobnie nie znajdę żadnej dziury. Postaram się zbliżyć jak najbliżej i mniej więcej się zrównać. A nie, to znajdziemy zaraz coś innego.
No cóż, brakuje nam metra, ale można powiedzieć, że zdobyliśmy Magdalenkę. Taka ciekawostka. Legenda miejska mówi, że jest tutaj duch chłopca, który straszy. Nie żartuję, słowo. Damy jeszcze wyżej. No, to chyba, tu chyba jest wyżej jeszcze niż na Magdalence. Widzę jakąś górkę. Cofniemy się tutaj. Jeszcze zdobędziemy metr. Okej, jest lepiej niż się spodziewałem. Byłem wyżej nawet niż górka Magdalenki. Dajemy do trzeciej górki, która będzie już trochę dalej. Hej, to jest właśnie moja buda. Pomyślicie sobie, że bezsensowny kac nie mający nic wspólnego z całym wyzwaniem. Otóż nie. Do szkoły zawsze miałem pod górkę. Ha, ha! To mówiłem ja, Karol Strasburger podlaskiego biegactwa. Nara! Kolejna górka zaliczona. Tymczasem jesteśmy na zielonych wzgórzach. Jak widać, wzgórze jest zielone, kościół biało-czerwony, a niebo dalej szare i siąpi deszcz. Lecimy dalej.
Osiedle Wysoki Stoczek. Mamy kolejne wzniesienie, ale nazwa zobowiązuje. Są dwa wzniesienia. Pionierzy całej imprezy nie mogli się zdecydować, wybrać to drugie. Zrobiłem dwa, czyli już jestem do przodu. Lecimy na drugie, nara. Zdobywamy kolejną górkę. Górkę, gdyż zawsze wszyscy mówią w Białymstoku: kościół na górce, cmentarz na górce. Czyli jak najbardziej pasuje do zadania. Jest to drugie wzgórze. A to jest wysoko. Zawsze wyganiali biegaczy do lasu. Właśnie mamy las krzyży. Taki czarny humor. Hej! Kolejne kadry teoretycznie mają, ma, mające mało wspólnego z dzisiejszym całym dniem wydarzenia. Tylko pozory. To jest Berlinga dziewiętnaście. Nie Helena, Berlinga. A to jest sygnał zęb mający z naszym całym tym bieganiem tyle wspólnego, co za chwilę mówi. O co wszystko chodzi, wytłumaczę na następnej górce. Pionierzy eksploracji stwierdzili, że Białostoczek tylko się nazywa Stoczek, tak naprawdę jest płaski, bo leży w dolinie. Chyba najwyższy punkt w Białymstoku, jaki można znaleźć, to tutaj. Oczywiście może jest wyższy nienaturalny. To jest naturalna górka. Myślę, że zaliczone. Lecimy do góry i czas wytłumaczyć Berlinga. Górski strumień! Haha!
Jesteśmy na najwyższym punkcie, ale pójdziemy gdzieś dalej. Punkt zdobyty jest ciekawie zarośnięty. Nazywa się to oficjalnie punktem widokowym. Trzeba wytłumaczyć, dlaczego ta góra, dlaczego ta góra wypadła z korony. W ogóle nie została uwzględniona. A to bardzo ważna góra, czas wyjaśnić ulicę Berlinga. Katarzyna Bonda w swojej książce Florystka, której akcja dzieje się na Berlinga dziewiętnaście, właśnie tą górę nazwa, usadowiła w książce swojej i nazwała ją Górą Miłości. Nie chcę nawet myśleć, co się siedziało w główce pani Kasi, bo raczej powinno nazwać Górą Samobójców, Górą Wisielców, jak to w kryminałach. Ale trudno, w każdym razie oficjalnie, jednoosobowo wpisuję górkę na Pietraszach. Można nazywać Górką Miłości. Jako jeden z elementów korony gór Białegostoku. Okej, lecimy teraz do najwyższej góry. Punkt programu, mam buty mokre, słabe, nie trailowe, a tam może być cholerne błoto, ale to nic, zobaczymy. Na razie. Takiego, żem sobie skróta zafundował. Proszę. O, kurde. Tylko sobie pomoczyłem nogi. Aj, trzeba dookoła. To nic, ale już jesteśmy przy górce. Pewnie będzie mokro, jak cholera. Idziemy zdobywać. Ja cię kręcę. Ludzie. Serio. O, a zejdziemy tamtędy.
No nieźle. Muszę przyznać, że nie. Widziałem tą górkę tylko z roweru. Jadąc. No ale dzisiaj to nie wiem, czy to już zmęczenie ultra i mam halunę, ale góra robi naprawdę fajne wrażenie. Niczym skała tutaj. Szkoda, że brzydka pogoda, byłoby pięknie widać Białystok. No nic, lecimy do następnej góry. Może się jakoś... Sądziłem, że będzie więcej błota, ale jest spoko. O, krzywy mokrody, to był zły pomysł. Było trzeba iść tradycyjną trasą. Jeszcze tego brakowało, żebym się wypieprzył. Dobra, wyłączę, bo pieprzę się będzie wstyd. Wprawdzie gór nie ma, ale też jest pięknie. Zostało nam jeszcze tylko dwie góry. Półtorej można powiedzieć. No. Morskie oko. A, kolejny suchar. Przedostatni punkt programu. Górka Jana Pawła drugiego. Jedna prawdopodobnie z cięższych, gdyż jak widać są łańcuchy. Może być nieciekawie, obejdziemy dookoła ją. Ale jak? Wejdziemy na miejsce tu. O. Takie biegowe, wariackie projekty zmieniają oblicze ziemi. Tej ziemi. Uuu, grube, w sam raz na bana na fejsa. Lecimy dalej, cześć!
No i do zdobycia korony gór Białegostoku został mi tylko ten monolit. Trzeba się wdrapać jak na najwyższe piętro. Mam nadzieję, że śmierdziela nie wygonią z urzędu. Uff. Zrobiłem to. Wdrapałem się na czternaste piętro. Teraz tylko z góry. Eee, yeah. Właśnie to zrobiłem. Korona gór Białegostoku należy do mnie. trzy czterdzieści gdzieś mi zajęło przebiegnięcie. No trzy czterdzieści, czterysta metrów przewyższenia, kilometrów trzydzieści osiem. No cóż, jako świeżo koronowany siwy łeb idę pomieszkać w tej kawalerce. Uff. Zapraszam was w piątek, bo słyszałem, że takie stare rudery mają niezłe piwniczki. Ja nie piję, to będzie wam więcej. Nara!